Panie, pragniemy zakończyć adorację, modląc się jeszcze koronką do krwawych łez Twojej i naszej ukochanej Matki Maryi. Maryjo, prosiłaś w jednym z objawień zatwierdzonych przez Kościół, aby tą modlitwę odmawiać, kiedy jest walka duchowa, kiedy jest zmaganie ze złem, aby zwyciężyć, aby pokonać siły ciemności, aby jeszcze bardziej byli przy nas święci aniołowie i aby również Twój płaszcz matczynej miłości nas okrywał, abyśmy byli niewidzialni dla szatana, dla demonów, dla złych ludzi. I abyśmy wewnętrznie byli oczyszczeni, uświęceni przez krew Jezusa i wzmocnieni poprzez Twoje krwawe łzy. Maryjo, miłość naszych serc niech wytryska do serca Boga i do Twojego serca, przez Twoje serce. A wcześniej przecież musimy przyjąć tą miłość, aby odpowiedzieć miłością na miłość Boga. A Twoje krwawe łzy to też oznaka wielkiej miłości do nas, wielkiego bólu, wielkiego cierpienia, wielkiego pragnienia, abyśmy należeli do Twojego Syna. I chcemy więc Ciebie pocieszyć, prosząc, abyś, Matko, nie płakała, abyś nie płakała już krwawymi łzami, abyś się radowała z powodu nas i tych, którzy wracają do Boga. Bo chcemy być, gorąco tego pragniemy, wierni Bogu i Tobie. Dziękujemy, ukochana Matko, za wszystko, co Bóg nam daje przez Ciebie. Modląc się w Twoich intencjach o triumf serca Bożego i Twojego serca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja.
Chleba naszego
Powszedniego daj nam dzisiaj, odpuść nam nasze winy, i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
i odpuść jako
Amen. Zdrowaś Mario, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, Pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego,
Trzeciego Stamtąd przyjdzie sądzić
żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, zmartwychwstanie, żywot wieczny.
ciała
Amen. Pierwsza tajemnica. Krwawe łzy, ukochana Matko, które wylałaś w czasie męki Twojego Syna w Ogrójcu. Panie Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która najmocniej umiłowała Cię już tu na ziemi i nadal najgoręcej miłuje Cię w niebie. Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Druga tajemnica. Krwawe łzy, które wylałaś, ukochana Matko, w czasie biczowania Twojego Syna. Panie Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która najmocniej umiłowała Cię już tu na ziemi.
I nadal najgoręcej miłuje Cię w niebie.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Trzecia tajemnica. Krwawe łzy, które umiłowana Matko wylałaś w czasie cierniem koronowania Twojego Syna. Panie Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która najmocniej umiłowała Cię już tu na ziemi.
I nadal najgoręcej miłuję Cię w niebie.
Najgoręcej miłuje Cię w niebie. Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Czwarta tajemnica. Krwawe łzy, które umiłowana Matko wylałaś w czasie drogi krzyżowej swojego Syna. Panie Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która najmocniej umiłowała Cię już tu na ziemi.
I nadal najgoręcej miłuję Cię w niebie.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Krwawe łzy, to tajemnica piąta, krwawe łzy, które umiłowana Matko wylałaś w czasie śmierci swojego Syna na krzyżu. Panie Jezu, spójrz na krwawe łzy te, które najmocniej umiłowała Cię już tu na ziemi.
I nadal najgoręcej miłuję Cię w niebie.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Panie Jezu, wysłuchaj prośby nasze.
Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Maria la ho le le le. Maria, Maria, la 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 la. Jesteś piękna, Maryjo, pięknem Boga. Maria, Maria, chwała Tobie, Królu naszych serc. Adonai, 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 Adonai.
Adonai, la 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 la, yari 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 yari, Evesola heno, le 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 yari yari yari, Ene fala heno hey malehen, Adonai, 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 la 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 la, Emet holocheno. Gospa Majka moja, kraljica mira. Gospa Majka moja, kraljica mira. Gospa Majka moja, Gospa Majka moja ti. Gospa Majka moja, Gospa Majka moja ti. Gospa Majka moja, kraljica mira, la la la. Gospa Majka moja, kraljica mira. Gospa Majka moja, Gospa Majka moja ti. Gospa Majka moja, Gospa Majka moja ti. Gospa Majka moja, kraljica mira. Gospa Majka moja, kraljica mira. Gospa Majka moja ti. Gospa Majka moja, Gospa Majka moja ti. Gospa Majka moja, kraljica mira. Gospa Majka moja, kraljica mira. Gospa Majka moja, Gospa Majka moja ti.
Gospa Majka moja, Gospa Majka moja Ty. Módlmy się. Wyznajemy, Panie, że Ty jesteś Jezu Chryste naszym Bogiem, Zbawicielem, Odkupicielem. I przez Maryję prosimy, przez Królową Pokoju z Medjugorje, przez, tak jak ją nazywamy tutaj, Matkę Boską Czatachowską, udziel nam swojej łaski, obfitości i wylej na wszystkich, którzy proszą nas o modlitwę, na cały świat, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Bóg i tylko On. Bóg i tylko On. Panem moim jest jedyny. Panem moim jest na wieki. Panem moim jest jedyny, jedyny. Panem moim jest na wieki. Bóg i tylko On. Bóg i tylko On. Panem Moim jest jedynym, jedynym, Panem moim jest na wieki. Panem moim jest jedynym, jedynym, Panem moim jest na wieki. Bóg i tylko On. Bóg i tylko On. Panem moim jest jedynym, jedynym, Panem moim jest na wieki. Panem moim jest jedynym, jedynym, Panem moim jest na wieki. Bóg i tylko On. Bóg i tylko On. Panem moim jest jedynym, jedynym, Panem moim jest na wieki. Panem moim jest jedynym, jedynym, Panem moim jest na wieki.
Kochani bracia i siostry, za chwilę rozpocznie się ofiara miłości naszego Pana Jezusa Chrystusa. Niech nasze serca będą otwarte na to bliskie spotkanie z Panem Jezusem w Eucharystii. Niech nasze usta przemawiają tylko pieśni uwielbienia. Niech radośnie uwielbiają Pana. Duchu Święty, przyjdź do nas przez serce Maryi. Przyjdź i przeniknij nas swoją mocą. Rozpal nas i utul i daj nam miłość. Miłość do Najświętszego Serca Jezusa i Maryi.
Duchu Święty, Duchu Święty, Duchu Święty, Duchu Święty, przyjdź i rozpal nas, i utul nas, miłość nam daj, przyjdź i rozpal nas, i utul nas, miłość nam daj. Duchu Święty, Duchu Święty, Duchu Święty, Duchu Święty, przyjdź i rozpal nas, i utul nas, miłość nam daj. Przyjdź i rozpal nas, i utul nas, Nam daj. Duchu Święty, Duchu Święty, Duchu Święty, Duchu Święty, przyjdź i rozpal nas, i utul nas, miłość nam daj. O, przyjdź i rozpal nas, i utul nas, miłość nam daj.